Hejeczka kochani, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Dzisiaj będzie taki mini specjal, nie specjal, ale coś mi stało z włosami. Ogólnie przez 2 dni ostatnio, albo 3, nie wiem. Miałam takie dwa warkoczyki, takie króciutkie dosłownie. No, nie miałam czasu, żeby je spuścić, bo latałam wszędzie. I wczoraj je spuściłam wieczorem i sami spójrzcie, co się stało. Jeszcze wczoraj były takie napuszone, a dzisiaj już jest spoko. A dzisiaj nagrywamy filmik z Toca Boca, bo tu mam takie różne rzeczy do wycięcia. Stoki tu nie widać, ale o, na przykład wam pokażę bobasek. Jest. Ogólnie wycinam teraz matka, ona już jest pokolorowana, ale ona ogólnie jak się ją ubierze, będzie tak o wyglądać. Pokażę wam ciuszek. No, ciuszek. To ogólnie jest biało-różowy domek z dziewczynką. Tak. Tak do porównania do tego. Także widzimy się, jak w sumie wytnę ją, bo tak ją narysowałam. I ją teraz wycinam. Jak ktoś mi pisze w komentarzach, że źle wycinam, to źle wycinam. Tak. Czekajcie, pokażę wam domek, jaki na razie jest. Krzesełko jeszcze dzieckiem nie jest przyklejone, bo nie wiem, gdzie przykleić. Ogólnie to wygląda tak. Tu jeszcze ma być przewijak z boku. Tu gdzieś na razie dam dziecko, ale to później. Ono jest takie, o, bo siedzi na krześle. I tu jeszcze będzie taki domek w rogu. No a tak to takie. O te kółeczka to się nie przejmujcie, bo to już tak było. Okej, tak więc zrobimy szybką magię. Okej, a więc magia chyba zadziałała. Opa. Mama wycięta. Za chwilę będę musiała doczepić do ubranek taśmę drugą stroną, żebym mogła przyczepić ubranko. To bo mamy. O. To ogólnie normalnie można sobie wydrukować na drukarce, bo ja wydrukowałam. I pokolorować. O. I jak się chce, to można jeszcze dodać kokardkę. W sensie taką opaskę z kokardką. Ale